No hej, Vlogmas dzień pierwszy, witajcie cieplutko, trochę w innej takiej aranżacji, nie w domu, ale muszę jechać coś załatwić, ale czerwony kolor jest, więc, więc no, you know. Szkoda, że pada deszcz, nie wiem, czy słyszycie. Jeśli słyszycie te kapanie, no to niestety pada deszcz. A tak pięknie było, nawet trochę śniegu spadło, no cóż. Przyjechałam, bo muszę coś załatwić i zaraz zmykam do domu i zobaczymy, co tam przyniesie nam pierwszy dzień Vlogmasa, czyli odliczamy do świąt. W końcu, w końcu, w końcu cieszycie się, że będzie Vlogmas. Ja się cieszę.
Vlogmas. Kurde. Muszę mówić cicho. Jak widzicie, przyszła do mnie paczka z D M U. Mam nadzieję, że coś mnie będzie słychać, bo za mną śpi mały. Ale no, tak wyglądają też vlogmasy. Jest ciemno. Bardzo ciemno. No ale nie mam na to wpływu. Mój ring jest gdzieś wyniesiony, nie wiem gdzie, a w tym kurczę, kurka, kurcze statywie zgubił mi się kabelek, więc nie mogę tej lampki naładować. Tragedia. Dobra, otwórzmy sobie paczkę z D M U, moja pierwsza paczka. Zobaczymy, co tam jest i zdradzę Wam, że tam jest kalendarz adwentowy, więc dajcie znać, co tam może być. Oprócz tego dzisiaj na spontanie, po prostu na spontanie jedziemy do kina. E, także zabiorę Was ze sobą e, i zobaczymy. Kurde, jakoś nie mogę ogarnąć się w gadaniu. Nie wiem, dobra, otwórzmy. E, muszę kupić jeszcze kalendarz czekoladkowy, bo ja nie mam żadnego kalendarza czekoladkowego. Przydałoby się kupić, kurde, patrzę tutaj, powinnam patrzeć tutaj. Przydałoby się kupić, co nie? Dobra, otwórzmy. Jak on się nie obudzi, jak skończę nagrywać, to będzie jakiś cud. Pierwszy raz zamówiłam coś właśnie z D M U, bo, yy, znaczy znam niektóre kosmetyki, ale jeszcze nie miałam okazji zamawiać, a jakoś wyskoczyła mi ich strona, stwierdziłam, że okej. A oczywiście zamówiłam kalendarz adwentowy, który był przeceniony z, nieważne z ilu, <laughs> już nie pamiętam, na sześćdziesiąt złotych, niecałe. Dlatego stwierdziłam, że zamawiam. Ła! Palce zeskaleczyłam. Nie.
Zaraz będzie lecieć krew. Już się robi czerwone. Już się robi czerwone. A. A kurde. Dobra. Oby nie było więcej już takich tych. I jeśli okaże się, że to, co nagrałam, się nie nadaje, więc będę musiała nagrać to jeszcze raz późniejszym wieczorem, no więc sorry. Okej. Okej, tak postawiłam, żebyście mniej więcej widzieli, jakby mój... Nie, no nie lubię rozcinania palca. U, krew. Boli. Krwawie. Krwawie. Uuu, dobra. Uuu. Kółeczkę. Fuj, jak. Jak śmierdzi. Okej, o, jest mój kalendarz. Dobra, zamówiłam płyn do płukania. D M to ogólnie jest niemiecka marka. Denk Milk, nie wiem, coś takiego niebieski. Za te kwiatki mnie zaciekawiły. Stwierdziłam, że a, po kolorze <laughs> zamówię. O, tak, fajnie pachnie. Fajnie pachnie. No, ja muszę wyjąć swoją pościel i wyprać tą piękną, bo już pora, nie? I przywieźć swoje sweterki świąteczne, bo mam je wywiezione. Kurde. Aha, ja kupiłam tu mydło, a ja kupiłam y, ostatnio nowe. O nie, kalendarz, otworzyło się okienko. Dobra, nie do końca. Yy, jak fajnie zabezpieczone, zobaczcie. Dobra, do biegu, do biegu, aloesowe. Mm, takie mleko. Kurde, mydło. Mydło. A to co to jest? Czy ja coś takiego zamawiałam? To jest. Wygląda jak płyn do płukania, waniliowy, ale to jest żel pod prysznic, płyn do kąpieli, argan yy, Malizini, nie wiem, coś takiego. Ładne to jest, migdałowo-waniliowe. Ciekawe jak to pachnie, ale to jest zaklejone, więc już tu nie będę. Nie będę. No. O, dobra, bo zapomniałam o tym. Kupiłam zestaw ściereczek. Ja to jak ja, jak zamawiam jedną rzecz, to zawsze przeglądam sklep, a to sklep D M to jest taki sklep, że tam jest dużo rzeczy, więc stwierdziłam, że zaopatrzę się o te rzeczy, które, które mi się przydadzą. No więc zestaw ściereczek taki wzięłam. No, u mnie muszą być ścierki. Następną rzeczą wzięłam to w takiej postaci. Dajcie znać, czy zamawiacie coś z D M-u. I jest to coś na kamień. To jest wszystko po niemiecku. Dobrze, że jest naklejka po polsku, bo Środek do usuwania kamienia. No, coś takiego. Pomyślałam sobie może niekoniecznie o kranach, ale o kabinie prysznicowej. Nie wiem, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Więc coś takiego wzięłam. W bardzo dobrej cenie, po dwa, po trzy z kawałkiem były żele pod prysznic, więc jeden, bo naprawdę już też mam zapas, więc nie szalałam, wzięłam sobie tylko jeden o zapachu jakiejś peonii, Balea odżywka do włosów farbowanych. <laughs> O zapachu piwonii z kompleksem ułatwiającym rozczesywanie z witaminą B. Dobra, to jest odżywka. Okej, odżywka. Zaklejona też. Matko. Dobra, ale coś tu pachnie ładnie. Wzięłam dezodorant, to w ogóle miałam w koszyku i usunęłam, miałam kilka, stwierdziłam, że dobra, nie będę ryzykować Balea, nie wiem, czy to dobra firma, jak wiecie, jak dezodoranty to kupuję raczej takich sprawdzonych firm i usunęłam wszystkie, co miałam i ten jeden został, więc chcąc, nie chcąc, jeden mam męski. <laughs> No, przeoczyłam, także no dobra, no przetestujemy, znaczy nie ja, no ale mam nadzieję, że się sprawdzi, bo wiecie, jak to jest z facetami, oni innych nie chcą próbować, jak coś im się sprawdza. No ale już kupiłam. Wzięłam również krem na dzień z Q dziesięć, krem męski, chyba na dzień, nie wiem, krem przeciwzmarszczkowy Q dziesięć, no może nie na dzień, w ogóle krem taki dla mężczyzn, bo ja mam zapas i jeszcze, a jeszcze tutaj coś jest, bo ta paczka ogólnie bardzo ciężka, kurier przyniósł, to naprawdę mówię, wow, jaka ona jest ciężka. Dobra, właśnie mówiłam, że gdzieś są tu żele, ale spójrzcie, jakie piękne. Sorry, że tak ciemno. No taka pora roku. Biedroneczki, też wszystko zaklejone i to jest żel pod prysznic na milion procent. Pamiętam, że jakiś wzięłam, o czym, jakim zapachu, nie wiem, jakimś kwiatowym, letnim, bo zobaczcie, biedronki, stokrotki i tak dalej. I jeden wzięłam też męski. I teraz przejdziemy do kalendarza i otworzymy już jedno okienko. I jeden, e, trzy w jednym. Taki wzięłam. Kurde, to jest wszystko zaklejone, że nie mogę nic powąchać. No dobra, ale miałam gdzieś jeszcze, albo to się wyprzedało, albo musiałam przez przypadek, chyba przez przypadek usunęłam zamiast tego dezodorantu, bo miałam yy, balsam. Taki chyba, nie wiem, nie wiem jakiej firmy, ale takiej, takiej bardziej popularnej niż taka typowa Balea z D M U. A niestety usunęłam. Bardzo fajnie wygląda ten żel pod prysznic. Bardzo ciekawie. No na pewno tamten usunęłam, bo był naprawdę w super cenie, a to zostało. To wszystko, jeśli chodzi o to. Zostało trochę tego. Dobra, i zaraz otworzymy ten mój kalendarz, który mam jeszcze wcześniej. Zgadnijcie, jaki zamówiłam. Z D M U.
Tadam, tadam. Zamówiłam ten Balea, po prostu otwarte okienko, zobaczcie. Stwierdziłam, że no dobra, a i tutaj jest trochę wgniecione. Słabo zabezpieczyli, bo wcześniej jak zamawiałam, no to no tylko, że nie zdejmu. No dobra, czekajcie, naprawimy zaraz. Poszukajmy jedynki, żeby to otwieranie kalendarzy nie trwało za długo, więc sorry, to jest pierwszy taki początkowy vlogmas. Później się nauczymy i będzie wszystko ok. Widzę, gdzie jest trójka, najwyżej powycinam trochę, też nie chcę, żeby vlogmasy trwały długo, a jeśli wiecie albo chcecie mniej więcej jakąś określoną liczbę minut vlogmasa, to dajcie koniecznie znać. Ja postaram się e, tyle nagrywać, a też nie chcę, żeby długo, bo wiem, że dużo różnych vlogmasów jest w tym okresie. Z tyłu mamy ściągaweczkę, która mnie nie interesuje, lecę na żywioł. O, mogę ją nawet wyjąć. Tu jest jeszcze jedna. Aha, czyli jedna jest włożona, druga i tak jest. Nieważne. No dobra, jak ja nie mogłam się doczekać tego okresu, tych otwierania okienek. Pierwszy vlogmas, sorry, może być dłuższy niż ja bym chciała. Jest jedynka. Widzicie? Dobra, trzeba będzie pewnie zaraz włączyć tłumacza, bo wiecie, ja niemieckiego to niekoniecznie. Uczyłam się, ale pierwsze okienko, pierwsze. A, ciekawe, jakie dziewczyny będą miały inne vlogmasy. Pewnie takie, wiecie, bajeranckie. A mój taki jest open box. A co? Dobra, i co my tam mamy? A, boli palec. Mm, pierwszą rzeczą w kalendarzu adwentowym mamy z Balea. O, i tutaj mamy jakiś napis. Każdy dzień to okazja, by zabłysnąć. Moi drodzy, taką mamy sentencję na dziś w pierwszym okienku, a tutaj mamy peeling do dłoni. Super. Sprawdźmy, jak pachnie, bo jeszcze jeden kalendarz mnie czeka, więc... A, jak pięknie. No cudownie. Dobra, lecę po drugi kalendarz, albo może w kuchni Wam pokażę, tam lepsze światło jest, a ja sprzątam to i idę po plasterek, bo będę pamiętać zawsze ten pierwszy vlogmas z krwią. <laughs> Dobra, bo to jeszcze nie, nie koniec, nie koniec. Nie ma śniegu, pada deszcz, ale słońce wychodzi. Wolałabym, żeby śnieg spadł, wiecie, ta muzyczka świąteczna. Mam nadzieję, że Wam się intro spodobało. Mam nadzieję, <laughs> że coś tam wyszło. Dobra, sprzątam to. Dobra, i przejdźmy do tego drugiego kalendarza adwentowego. Ciekawa jestem, czy przypuszczacie, jaki zamówiłam. Piszcie. No więc, yy, tak jak mówiłam, zamówiłam ten kosmetyczny, może kosmetyczny, kolorowy, tak, bo to kolorowe kosmetyki z Revolution. Tak, stwierdziłam, że zamawiam ten. No zobaczymy, ile tutaj będzie dodatków takich, które nie będą mi potrzebne. Zapchaj dziur po prostu. Nie oglądałam otwierania żadnych kalendarzy, bo mnie to absolutnie, nie wiem, w sierpniu nie rajcuje, w listopadzie też nie, mnie to w ogóle nie, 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 ja tego nie lubię oglądać, nawet nie oglądam, pomijam. Ja wybrałam sobie taki, więc dobra, otwierajmy.
I zobaczymy, jak to wygląda, w jakiej to jest postaci. Uuu, mamy tutaj jakieś brokaty, których tutaj nie widać. <laughs> Czekajcie, bo ja sobie oko jeszcze wydłubię. O, i tutaj też jest takie brokatowe. Może jutro zobaczycie, jak będzie yy, lepsza pogoda. Jak to idzie? Czekajcie, bo ja nawet za bardzo nie wiem. To się otwiera? Okej, otwieramy, tylko tak to trzeba otworzyć, żeby... Dobra, zaklejone jest tutaj jeszcze taśmą. Więc palca drugiego nie rozcięła, zaraz będę płakać. Okej, aha, jak to się otwiera? Ej, czemu to spada się? No nie, zobaczcie, rozpadło się. Muszę to szybko teraz poukładać. O nie, ja nie jestem dobra w układaniu klocków. Hmm. Ja nie jestem dobra w układaniu. No dobra, to poczekać, zastopuję i ułożę. Udało się, ułożyłam to, w sensie puzzle lubię układać, ale takie klocki jakoś nie bardzo. Mogli lepiej pomyśleć o tym, bo za każdym razem jak będę otwierać, to będzie się to rozwalać, więc jakoś to zabezpieczyć. Fajna forma pudełek, no ale co z tego, jak to za każdym razem jak zamknę, to znowu mi się rozwali. Jaka wielka dwójka jest, ale jedynki nie zdążyłam wyhaczyć. Jest jedynka tutaj, mamy jedynkę z brzegu. Czyżby to jakaś kredka? No i co, teraz ja to muszę zamknąć. A jak będę zamykać, to mi się to będzie znowu rozwalać. Oj, no. No. No dobra. Nie jęczmy, nie jęczmy, bo będziemy jęczeć przez cały vlogmas. Trzy, cztery, zamykam. Tak będę otwierać, albo będę kartkę jakąś podkładać. Dobra, wkładam to tu z powrotem. Dobra, zaraz, nie traćmy czasu na tych pierwsze okienka, wiecie, później będzie bardziej organizacyjnie. Dobra, Revolution. Cóż to mamy? Coś lekkiego, podejrzewam, że to będzie jakiś pędzelek, oby nie, oby nie, oby nie kniczek. Sprawdźmy. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Uuu, wow, mamy cukiereczka. Zobaczcie, jak fajnie teraz bibułki yy, wiążą. Ale to nie jest żaden pędzelek. To jest jakaś pomadka w pierwszym okienku. Zaraz będzie pierwszy ludzień za nami. Wow, jakie ładne! Jak się błyszczy, kurde, jak wam to pokazać? Jakie to jest błyszczące na kolory różne. Czekajcie, czekajcie. O, coś tu widać. Wow, to jest jakiś błyszczyk, ale się mieni. Cudo. O, już mi się podoba. O, już mi się podoba. I mamy tutaj tak w ogóle, to co to jest? Już wam powiem, poczekajcie, czekajcie, nie odchodź, nie odchodźcie, błyszczyk do ust. Na różowo, dobra. Podniosę was. Jesteśmy tutaj vis-a-vis światła. Ok, odkręcam. Szpatułka. I pachnie cukierkowo. Nie smakuje. Mm, jak się mieni? Wow, jak ładnie się mieni. Wy tego nie widzicie. <laughs> Jutro go nałożymy jeszcze raz.
Mm, super, podoba mi się. Podoba mi się, więc ląduję tutaj od razu do kosmetyków, których używam. Ja tu mam tak wystawione te, które najczęściej używam, chociaż nie wszystkie, ale no wiecie jak to jest. Dobra, tu będę go używać przed wyjściem, jeszcze go nałożę. Dobra, więc ja chowam to jakoś w dobry sposób, żeby tego nikt nie dostał się. I zobaczymy się, jak będziemy jechać. Dalszą część Vlogmasa.